Thank you, honey.
Dziękuję.
You know, in spite of the fact that I set this whole thing up, I'm starting to have second thoughts about it.
Wiem, że to mój pomysł, ale mam ochotę się z tego wycofać.
Well, too late now.
Za późno. Ja uważam, że pomysł jest genialny.
Personally, I
Uh-huh. And it's also entrapment.
To pułapka.
Sal, those files you wanted me to copy?
Sal, chciałaś, żebym zrobiła kopię?
Hmm? Oh, yeah, well, uh, they gotta be around here someplace, darling. Come on here, look for them.
Poszukaj, gdzieś tu leżą materiały.
Mother, it is not entrapment. If you ask me, Clark himself up.
Moim zdaniem Clark sam się w nią pakuje.
Well, maybe he has.
Może naprawdę pracuje. Przekonamy się.
And when we find out that
Jeśli się okaże, że jest niewinny i że to ja zastawiłam pułapkę, wścieknie się.
this whole thing, I'm never gonna hear the end of it.
Unless, unless he takes the bait, Mother, which I strongly suggest.
Chyba że chwyci przynętę. To prawdopodobne.
I know.
Wiem.
The man has locked himself up in a studio with two of the sexiest models, you know, champagne to them, get them all horizontal.
Zamyka się w studiu z dwiema najseksowniejszymi modelkami, poi je szampanem.
I guess it doesn't take Sherlock Holmes to figure out something is going on, huh?
Nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby się domyślić, do czego zmierza.
I can't believe it. I mean, it's so stupid.
Nie mogę uwierzyć, że chce mi wyciąć taki numer.
I can't believe he's pulling something like this right under my nose.
Well, if he is pulling something like this,
Jeśli to zrobi, Sybil o wszystkim nam powie. Jest teraz u niego.
she's in there.
Yeah, Sybil's a friend.
Sybil jest lojalną przyjaciółką.
Loyal.
Na pewno mi powie.
And I know she's gonna report back to me.
Tak, jak jej kazałam.
Just like I told her to.
Oh, Sal, I'll take care of this right away.
Zaraz się tym zajmę.
Trust me.
More champagne?
Jeszcze szampana, skarbie?
You call everyone sweetheart or just me?
Do wszystkich dziewczyn tak mówisz, czy tylko do mnie?
You know me better than to ask me that.
Nie wiesz?
No, I don't, darling.
Nie. Odpowiedz mi.
I'm curious to know the answer.
Let's get work out of the way.
Skończmy najpierw przymiarkę.
There. Work's officially out of the way.
Koniec pracy.
Now what?
Co teraz?
What do you usually do after fitting?
Co zawsze robisz po przymiarce?
Slip out of
Zrzucam z siebie ubranie.
So what's stopping you?
Więc to zrób.
my dressing room or...
W przebieralni, czy jesteśmy profesjonalistami?
Well, we're both professionals here. I know I.
Ja na pewno.
Go ahead.
Możesz się rozebrać tutaj.
Right here. That's what feels right to you.
And how's it feel to you?
Jakbyś się wtedy czuł?
Perfect.
Cudownie.
Just perfect.
Come in.
Proszę.
Rich, was there someone in here with you just...
Miałeś gościa?
No, I've been working here alone for the last hour.
Nie, od godziny jestem sam. A niech to.
Margot, what's the matter?
Co się stało? To niemożliwe, wyglądał zupełnie jak on. Ale co by tu robił?
Who are you talking about?
O kim mówisz?
Uh, someone I saw.
Widziałam kogoś na korytarzu.
Who?
Kogo?
I'm not sure.
Nie wiem.
This person is someone you knew?
Kogoś, kogo znasz?
Yes, someone I knew.
Kogo znałam, tak mi się zdawało.
Former lover?
Były chłopak?
No,
Nie.
He's not a former lover.
Więc dlaczego jesteś taka wzburzona?
Why are you acting so
because it's just someone I don't desire to see, okay?
Bo nie chcę się z nim spotkać. Przecież nic cię z nim nie łączyło.
Yeah, but if you weren't emotionally involved with
Rich, do me a favor, just don't ask me any questions.
Proszę o nic nie pytaj.
It's okay. Have we hired anyone here on the floor recently?
Zatrudniłeś kogoś? Margot, powiedz mi, o co chodzi.
Margot, why don't you just tell me what the devil this is all about?
Rich, please, would you just answer the question?
Odpowiedz mi, zatrudniłeś kogoś?
Have we hired anyone recently?
Not on this floor.
Nie.
I guess I must just have...
Może kogoś odwiedzał.
Still
Był bardzo podobny.
Margot, when was the last time you saw this person?
Kiedy go ostatnio widziałaś?
not for many years.
Wieki temu. W Los Angeles?
Here in L A.
No.
Nie.
No, that's why it's unlikely that it was
To nie może być on.
Well, must be one hell of a story.
To musi być ciekawa historia.
a very story.
Bardzo przykra.
One night
Myślałam, że już go nigdy nie spotkam.
Come in.
Proszę?
Rich, you busy?
Yeah.
Jesteś zajęty?
No, go on, come on in.
Wejdź, właśnie wychodziłam.
I was just leaving.
Margot.
Wszystko w porządku, nie wyglądasz najlepiej. Jestem zmęczona. Rich, przepraszam, że zawracałam ci głowę.
Rich, uh, I'm sorry.
No problem.
Nie szkodzi.
What's with her?
Co się stało?
Thought she saw someone she used to know in the hallway.
Zdawało jej się, że widziała kogoś znajomego na korytarzu.
Shook her up pretty badly. So what's on your mind?
Z czym przychodzisz?
That radio station I told you about?
Chodzi o wywiad z tobą i tatą?
It's interviewing you and Dad.
Right. I was wondering, would you take my place, Rich?
Może byś mnie zastąpił?
Why?
Dlaczego?
Well, you know how Dad...
Wiesz, w jakich jesteśmy stosunkach, nie możemy tam pójść razem.
I don't think we're ready for it.
You want me to take the outfit off here?
Mam się rozebrać? Tutaj?
Right now?
I'm gonna be working on it.
Muszę dokonać poprawek.
Oh, I see. So is it purely professional?
Więc masz zamiar popracować?
That's what you want.
Można tak powiedzieć.
I'm curious to.
Ciekawe, czego się spodziewasz.
It's been a long time for me, Sybil.
Długo na to czekałem.
Clark, you're engaged to be married.
Jesteś zaręczony.
Like I said, Sybil,
Powtarzam, że długo na to czekałem.
it's been a long time for me.
And let's not keep you waiting again.
Więc nie zwlekajmy.
What is it with me and this guy, Macy? Why can't I get him out of my system?
Nie rozumiem, dlaczego wciąż o nim myślę, dlaczego nie dostrzegam, jaki jest naprawdę.
Why can't I just see him for what he is?
That is exactly why Sybil to test him is necessary.
Dlatego poprosiłaś Sybil o przysługę, żeby go sprawdzić.
I know.
Wiem, ale to nie fair.
It's kind of an unfair test, isn't it? I mean, Sybil is so gorgeous and she's so sexy.
Sybil jest taka piękna, ma w sobie tyle seksu, nie będzie mógł się oprzeć.
That'd be a tough test for any man to pass. Clark, he is bound to fail.
Na pewno da się skusić.
Don't make excuses for Clark.
Nie próbuj go usprawiedliwiać.
I think it's far better to find out now before you marry him.
Lepiej, żebyś się dowiedziała teraz niż po ślubie.
Of course it is.
Oczywiście.
I'm just surprised that it hurts so much.
Tylko nie wiedziałam, że to takie bolesne.
Why does it have to hurt so much, Macy?
Dlaczego?
We'll get through this.
Przeżyjemy.
We always do.
Zobaczysz. Wiem.
You gonna answer that?
Odbierz. Zaraz przestanie.
That's
Minęło dużo czasu. Bardzo dużo.
Studio, Gary.
Słucham, Garrison, mówi Darla.
It's
Czego chcesz?
I know you're down there with Sybil, but Sally knows it too.
Wiem, że jest z tobą Sybil. Sally też wie. Pracuję nad suknią.
Yeah, think so, Bucky.
Nie sądzę. O co ci chodzi?
What are you talking?
Sally cię wystawiła, to pułapka.
I don't know how serious this was, but it's Sybil.
Sybil ma jej o wszystkim donieść.
She's supposed to put the make on you and then report back to Sally.
Nie chcę, żebyście się rozstali.
What?
Co?
I'm testing you, Clark.
Postanowiła cię sprawdzić.
If you don't pass, history.
Jeśli nie zdasz, koniec z wami.
See.
Rozumiem. Co zrobisz?
Thank you very much for the feedback.
Dziękuję za wiadomość. Załatwię to natychmiast.
I'll be working on that right away.
Yeah, you might stop putting on your clothes.
Zacznij się ubierać i każ jej zrobić to samo.
Tell her to do the same.
Będziesz musiała odwołać konferencję, nie jestem w nastroju.
Yes. Right.
I jeszcze raz dziękuję.
Thanks again.
Thorne, Dad and I have done a hundred of those interviews.
Udzieliłem już wielu wywiadów, im chodzi o ciebie.
This station specifically wanted you.
Look, I would love to do it, Rich, but you know how things are between Dad and me.
Chętnie bym to zrobił, ale wiesz, jak mi się układa z ojcem.
So,
Więc zrób coś z tym.
It's too soon.
Jeszcze za wcześnie.
He's still pretty ticked at me.
Tata nie może mi wybaczyć, że powiedziałem mamie o Brooke.
have you ever considered apologizing?
Przeproś go. Nie mogę.
Why not?
Dlaczego?
Because someone in this family has to take a stand against Brooke.
Bo ktoś musi się przeciwstawić Brooke.
That,
Let me tell you, Thorne, no matter what you think of Brooke, not gonna change how Dad feels about
Bez względu na to, co o niej myślisz, nie zmienisz uczuć taty. Zobaczymy.
you. You gotta be out of your mind to think his mother and Dad are gonna get back together again.
Chyba zwariowałeś. Tata nigdy nie zejdzie się z mamą.
I'm telling you, it's just not gonna happen.
you know, I can't believe you, of all people, would actually write off our parents' marriage this quickly.
Nie mogę uwierzyć, że tak łatwo się pogodziłeś z ich rozwodem.
Look, I have fought this battle for years.
Przez całe lata stałem na straży ich małżeństwa.
Nobody has been more supportive than I have. But it's over.
Ale to już koniec, rozumiesz?
You understand? The marriage is ended, and there isn't anything you say do to stop it.
Koniec. Nic już tego nie zmieni.
What if there was?
Może jest na to sposób.
There isn't.
I'm asking you a question.
Nie ma. Załóżmy, że jest.
What if there was?
Co wtedy?
Would you be interested?
Yes, of course I'd be interested.
Byłbym za, ale to czysto teoretyczne rozważania.
But you're talking hypothetical. Reality?
To małżeństwo już nie istnieje.
Reality says the marriage is finished.
I don't believe
Nie wierzę.
Then you're wrong.
Mylisz się.
you. Want to help me prove
Chcesz dowodu?
It's not nice to keep a girl waiting
Nie każ mi czekać, to nieładnie.
if you know what I mean.
Zwłaszcza teraz, kiedy rozpaliłeś we mnie płomień.
That door locked?
But
Drzwi są zamknięte?
Is it?
Już myślałam, że nie zapytasz.
yourself, sweetheart.
Sam je zamykałeś.
Time I opened it.
Trzeba je otworzyć.
Are you sure you want to do that?
Jesteś pewien?
Why not? A little fresh air never hurt anyone.
Trochę świeżego powietrza dobrze nam zrobi.
Fresh air isn't exactly what
Chyba nie po to kazałeś mi tu przyjść.
is it?
No. Brought you in here for a fitting.
Kazałem ci przyjść do przymiarki.
Which I was about to slip out of before that, uh, phone.
Właśnie miałam się rozebrać, kiedy zadzwonił telefon.
Remember?
Yes, I do remember.
Pamiętam.
So, why don't we, uh, close the door?
Więc zamknijmy drzwi.
Darla's desk is
Chyba nie chcesz, żeby Darla nas usłyszała.
Disappointed me,
Zawiodłaś mnie.
disappointed.
Słucham?
You're not the lady I thought you
Nie wiedziałem, że jesteś taka zepsuta. O czym ty mówisz?
were. Clark Garrison Originals.
Dom mody Clarka Garrisona to firma na poziomie.
It's going to be a class operation. Now, it's people like you, Sybil, and what you're doing is what gives this business a bad name.
Takie kobiety jak ty psują nam dobre imię.
Don't look at me that way. You know what I'm
Nie patrz tak, wiesz, o czym mówię.
Clark, I, I
Clark, nie wiem, co powiedzieć.
about. First of all, my name is Garrison.
Po pierwsze, nie Clark, tylko pan Garrison.
And secondly, I have a good mind to fire
Po drugie, mam ochotę cię zwolnić.
fire.
you. Yes, for coming in here and coming out here like some little slut.
Zwolnić? Przychodzisz tu i zachowujesz się jak dziwka.
I'm an engaged man.
Jestem zaręczony z kobietą, którą kocham i szanuję.
I'm engaged to a woman I love, admire, and have the deepest respect for.
A ty próbujesz mnie uwieść parę kroków od jej gabinetu.
Now, for you to come in here and try and seduce me not thirty yards from Miss Spector's office.
Clark, I, I am
Przepraszam.
And just get out.
sorry. I
Wyjdź.
Get out and don't try anything like this again.
I nie próbuj tego więcej.
Or I swear I'll have you serving beer at an auto show.
Bo wylecisz stąd, ani się obejrzysz.
Now go on, get out of my sight.
A teraz zejdź mi z oczu.
I can't believe it, Macy. I mean, it's, this turned out to be one of the happiest days of my life.
Nie mogę w to uwierzyć. To najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Niewiarygodne.
Did you hear what he said?
Słyszałaś, co Clark jej powiedział?
Did you hear what Clark said to that girl?
Yes, I heard.
Słyszałam.
It's amazing how love can change a person.
Niesamowite. Jak miłość go odmieniła.
You know, it's funny, Mother,
Nigdy nie słyszałam, żeby Clark mówił o miłości.
I've ever heard Clark use quite those words.
Love, respect, admiration.
Miłość, szacunek, podziw. Mówił o mnie.
He said that about me, Macy.
About me. He said it right
Powiedział to w twarz tej pięknej modelce.
behind closed doors, no less.
Za zamkniętymi drzwiami.
Yes, doors were.
Właśnie, najpierw drzwi były zamknięte.
Sure.
To prawda.
Those doors were closed practically the whole time they were in there.
Przez cały czas drzwi były zamknięte.
Oh, come on, Macy. You can't still be suspicious about Clark after what happened.
Chyba mu wierzysz.
I just
Ciekawe, co się stało.
But we know what happened.
Powiem ci co.
I mean, Sybil went in there and Clark, just like I told her to.
Weszła Sybil i zaczęła się przystawiać do Clarka, tak jak jej kazałam, a on ją odepchnął.
Threw her out of the closet. He practically fired her.
Wyrzucił, omal jej nie zwolnił.
So it appears.
Tak to wygląda.
No, that's
Tak było. Przecież wszystko słyszałyśmy.
it had to be. We were there. We heard it. We witnessed the whole thing.
Byłyśmy świadkami.
I guess that's why I question it so much, Mother.
Dlatego mi się to nie podoba.
We all did witness it.
Bardzo by mu to było na rękę.
So convenient.
Excuse me, Sally?
Przepraszam.
Yes.
Słucham?
Look, I'm sorry.
Muszę wziąć wolne.
I'd like to take the rest of the day off.
Oczywiście, kochanie.
It was quite an ordeal.
Spotkało mnie coś okropnego.
Really?
Tak?
Never expected that.
Tego się po niej nie spodziewałem.
Maybe I'm naive.
Powinienem był to przewidzieć.
I guess I should have seen it coming.
Co się stało? Tak mi przykro.
My love, I'm so sorry.
Something I can do for you, Miss?
Słucham, Macy?
You overheard us
Słyszałaś, o czym mówiłyśmy?
What? I...
Co?
Me and Mother, when we were talking in the office earlier.
O czym rozmawiałam z mamą?
I'm not following
Nie bardzo rozumiem.
You didn't, by chance,
Nie przekazałaś czasem Clarkowi wiadomości?
get a message through to Clark, did you?
A message?
Jakiej wiadomości?
What kind of message?
Never.
Nieważne.
There's no possible way to prove that Mother and Dad would ever get back together.
Nie ma takiej możliwości, żeby rodzice znów byli razem.
It's crazy to even think.
Nawet o tym nie myśl.
If Dad could see Brooke for what she really is,
Tata musi przejrzeć na oczy, zrozumieć, o co naprawdę chodzi Brooke.
Brooke is after one thing and one thing only, a piece of the Forrester action.
Przecież to jasne, że chodzi o nazwisko.
It is so clear.
You know, I just wish there was some way to get through that thick skull of yours, how totally off base you are about Brooke.
Nie wiem, jak cię przekonać, że tak nie jest. Mylisz się co do Brooke.
There is.
Jest sposób, żeby się przekonać.
Name it.
Jaki?
And you will go along?
Zgodzisz się?
Name it.
Na co?
Brooke wants a
Brooke chce mieć Forrestera. Może wolałaby ciebie.
You.
Zwariowałeś.
No, you just
Posłuchaj.
That's ridiculous.
Nie bądź śmieszny.
She's in love with Dad.
Brooke kocha ojca.
Okay.
Przekonajmy się.
Let's see how much she is in love with Dad.
All right.
Mów.
Tell me.
Let's put Brooke in a situation where she has to choose between you.
Niech Brooke wybiera. Ty albo ojciec. Założę się, że wybierze ciebie.
I guarantee you, Reg, I guarantee you she will take you.
No.
Nie wybierze.
She won't.
Brooke is not interested in our father.
Jej nie chodzi o naszego ojca.
I will never believe that.
Nie wierzę.
Mother will never believe it.
Mama też w to nie wierzy.
His money, his name, yes, but his heart, no, Reg.
Chodzi o jego pieniądze i o nazwisko. Reszta się nie liczy.
I just don't buy it.
Jestem pewien.
Now, if you would like to prove us wrong, there is a way.
Jeśli chcesz mnie przekonać, że jest inaczej, jest na to sposób.
It's let Brooke know that if she still wants she can get it.
Powiedz jej, że jeśli chce, może cię mieć. A ona tego chce.
And she does want you, Reg. What do you think?
Co ty na to?
I think that's the craziest thing I've ever heard.
Zwariowałeś.
No, no, this is the solution.
To nam pomoże rozwiązać problem.
Once and for all. Now, Reg, for our family, for Mother, for Dad, for all of us.
Zrób to dla naszej rodziny. Dla mamy, dla taty, dla nas.
You honestly this poor true
Ty wierzysz w szczerość uczuć Brooke. Ja wątpię.
I seriously
Masz szansę dowieść swojej racji.
prove it once and for all. Now, will you do it, big brother?
Zrobisz to?